W wielu miejscowości, z wielu miejscowości w Wielkopolsce, Wielkopolsce przyjeżdżali do mnie, dzwonili, przyjeżdżali koledzy i mówili: Ryszard, my czujemy, że mieszkańcy chcą głosować, wielu mieszkańców chce głosować nie na partie polityczne i powinniśmy coś zrobić. I myślę, że dobrze by było, żeby przedstawiciele także tej grupy społecznej mieli swoich reprezentantów w Sejmiku Wielkopolski.
No właśnie, jak to będzie, panie prezydencie? Bo jeśli pana podwładny zostanie na przykład radnym sejmiku, to to będzie mógł pan go wyrzucić za brak dyscypliny na przykład.
Ale z pracy. Z sejmiku nie. Z pracy to być może. E, I powiem, jak będzie źle pracował, to pewnie tak, takie to będzie miało miejsce. Natomiast jeżeli będzie dobrze pracował, Sejmik będzie jego problemem. I to będzie, powiedzmy, jeżeli to będzie pan Robert, no to, to będzie jeden z moich podwładnych, to rzeczywiście. Natomiast przecież w Wielkopolsce startują bardzo różne osoby. Wielu działaczy społecznych, szefowa Amazonek startuje na całą Polskę, tak. Startują i przedstawiciele doświadczeni samorządowcy, także ci, którzy już są dzisiaj w sejmiku. W związku z tym to są ludzie i z doświadczeniem samorządowym, i z doświadczeniem społecznym, i z doświadczeniem biznesowym.
Wspomniał pan prezydent o panu dyrektorze Kaźmierczaku oraz z tego co wiem e, i co słychać, po wyborach nie będzie musiał pan go wyrzucać, bo jak wygra w Jarocinie Adam Pawlicki, to znów zostanie wiceburmistrzem.
Ja tego nie wiedziałem, to wtedy bym się oczywiście zastanawiał, czy go tak mocno popierać. Bo ja uważam, że jest potrzebny też w Poznaniu. Więc
Będzie sobie wydzierać Kaźmierczaka?
no, zobaczymy. No, na, na szczęście to on będzie musiał podjąć ostatecznie decyzję, a nie my. Jest jeszcze jeden element, który mnie zawsze bardzo boli. To się trochę mówi tak, skoro to jest lista, lista Ryszarda Grobelnego, to chodzi o to, żeby Poznań na tym zyskał. No to, przepraszam, to obraża ludzi, którzy startują.
Tak nie dalej jak tydzień temu gościliśmy w Jarocinie pana posła Mariusza Witczaka, nie wiem czy kojarzy pan takiego posła. E, I pan poseł powiedział...
Kiedyś był senatorem, teraz jest posłem.
Dokładnie. Poseł powiedział tak, proszę posłuchać, to jest komitet, o pańskim komitecie, zorientowany na interes Poznania. Nie bądźmy frajerami. Jeżeli prezydent Poznania jest organizatorem swojego przedsięwzięcia, to nie po to, żeby w Jarocinie, do Jarocina te pieniądze przywozić.
To jest myślenie, które jest zamkniętym myśleniem partii. To ja oczywiście mógłbym odbić piłeczkę i powiedzieć, skoro organizatorem jest pan poseł Witczak, to to jest interes Kalisza. A jeżeli jest pan Rafał Grupiński, to co Warszawy, bo częściej bywa w Warszawie niż w Poznaniu. Nie, to są epitety, znaczy to jest zawsze takie coś. Jak już nie mam innych argumentów, to stosuję argumenty, które są populistyczne i nieprawdziwe.
Takim przykładem, że jest to świetny lider tego komitetu wyborczego, jest to, że Ryszard Grobelny jest szefem Związku Miast Polskich, największej organizacji skupiającej samorządowców, i to jemu zaufali, żeby on tą organizację poprowadził. To świadczy również o tym, że wychodzi szeroko, nie myśli tylko i wyłącznie o Poznaniu, jego, jego pępku świata.
To jest plotka, że będzie pan wiceburmistrzem po wyborach, jak wygra Adam Pawlicki.
Nie otrzymałem takiej propozycji od pana burmistrza Pawlickiego, otrzymałem natomiast propozycję od pana prezydenta Grobelnego kandydowania do Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, a tych dwóch mandatów łączyć nie można.